Już siemanko, z tej strony Chris, a dzisiaj zagramy w Bum Simulator, czyli Żul Simulator. Zaczynamy już, czekajcie, bo bym musiał naprostować kabel, który się mi poplątał. Dobra. Zrobiłem już to zadanie, jak zrobiliśmy je dzisiaj wcześniej, ale nie pamiętam. Czekajcie, muszę trochę ściszyć, bo sam siebie nie słyszę. Dobra, idziemy. Potem pamiętam, że to chyba było tutaj. O! To był ten ptak, tutaj było coś takiego, nie pamiętam już. Można powiedzieć, że nie zaczynam. O! Wchodzę na dach. Ciekawe, czy to gdzieś doprowadzi, czy... Okej. Dobra, dobra. O, kalosz. A co go ciężko podnieść? O, jakie rzeczy to projekt. Pierwszy raz jestem na takim dachu. Jeżeli o to chodzi. O! Fajnie, polecam. Co mi trąbisz, gówniarz? Hopa, lepiej tego nie rób, bo co mi zrobi? Kto to tak powiedział?
Well, I'm not taking to this street again.
I'm calling the cops. What's going on there?
Well, I'm not taking to this street again.
You don't look too good, pal.
Okay, you're asking for it.
Panienko. Jeden czas i po niej, jak ja się dobrze czuję. Biegam, no to się prosiłeś, no to się prosiła. Ty.
No, bo trening! Trenuję tu. Opa! Pamiętaj, że jak uderzysz wroga, to mu się nic nie stanie. Trzeba uderzyć od razu na wątrobę. Przy bloku trzeba na wątrobę, trzeba mu głowę skasować i w ogóle Sigma. Dobra, wracamy do swojej porannej. Co to? O, zegar pika. O, woda. Woda. Weź się żulu tym. Ja nie jestem żulem, jestem mądrym człowiekiem. Sprzątam okolice. Jak widać, sprzątam okolice. O! Wow, jaka pyszna kanapka! Nic nie ma.
Oh well, you'll have better luck next time. It's probably just a bad day.
O nie, tak być nie może. Widocznie będę musiał użyć tajnej broni. Bo musieli mnie złapać.
How you like that, creep?
Ty, co sam by zleciał! Śmiesznie by było, po co ja w niego strzelałem? Dobra, a skoro o, śmieciarek, a można wybić, a no tak, bo to jest... Zapomniałem. Że to nie GTA. Dobra. No tak, nic tu nie ma. Poza tym jest tylko morze, plaża. Tam dużo osób chodzi. Okej, no tak.
Fancy something long and hot? Try Long John's Hot Dogs.
Hey, stop that! Hey, stop that!
Okay, you're asking for it. Oh.
Sam się zepsuł.
Touch my buns. See how soft they are. Could you please stop doing that? This one smells sort of like you.
Did you do that? I'll call the police!
Dobra. Idziemy dalej. Sprzątać ulicę.
Buy Dick's ice cream. You know you want it.
Ciebie też się zniszczy, też się nie da. Ice cream. Normalnie. Homotion. Czemu jeszcze się piękna plaża? Ja nie mogę, jak ja już mam dosyć. Żul. Nie, to już nie ma. No i idę dalej. O.
Mogę.
I hate bums. What do you... That's it. I'm calling the police. Ah!
No zachciało mi się. Ocie, kickboxery, dawaj.
How do you like that?
Tak. Tak to się robi. Z zaskoczenia.
I've never been so happy to see.
Gdzieś. Teraz próbuję podskoczyć i kopnąć. Tylko kopniak ma być, a nie uderzenie. O, cześć. O, wziąłeś to z pół obrotu. Ej, spróbujemy. Nie nadaje się z pół obrotu, jestem żałosny. Z pół obrotu normalnie. O! To się przyda, bo to dużo kasiory typ daje. Dobra.
God, this city has gone downhill. Oh no, not this shit again.
Mam przestać. Dobra, idę zbudować swój dom.
Insensitive! I don't have a middle finger to flip you back with!
Dobra. O nie, nie, nie. Rzucę go z dachu. Pa. Pyk. Nawet nie musiałeś widzieć, nawet nie musiałem nawet się dotknąć. Patrzę na głowę jakiemuś policjantowi. Bum, no. No też mają. Strefa budowania. R. No i tab, otwórz katalog. Dobra. Co mogę tu postawić? Tego na pewno nie. Kowe. Na nic nie postawię. Nie no. Nie, dobra. Kończę. Cześć!